Widzowie, z tej strony ja, Fałszynka i Ziemia. W dzisiejszym odcinku ci Janusze, czyli
Po piłkę! Aportuj! Aportuj! Widzowie, patrzcie, jaki z niego pies.
Alan
Aportuje.
i Alan. Przywitaj się, mordo. Przywitaj się z widzami.
Siema!
Dzisiaj ci Janusze grają w piłkę nożną. Jak myślicie, kto wygra? Ja mam nadzieję, że nikt, bo nie chcę tracić 10 zł. A widzowie, jeśli lubicie kawaii, to zostawcie suba lajka. Dobra. Dawaj, SpongeBobek.
No nie! No ty kurde,
Dobra, słuchajcie, jeszcze nie. Jak SpongeBob, jak myślisz, czy wygrasz ten mecz?
No.
I jak myślisz, czy jesteś pro, czy nie?
Przed chwilą co wróciłem po treningu.
Po jakim klubem jesteś? A jakim klubem jesteś?
Grom.
Nie, ale jakim polskim klubem?
No Grom Tychy.
Dobra, a ty duży, jakim jesteś klubem?
Moje motto to walić młodego.
Okej, czyli klub Gromy i Walić Młodego. Bardzo, bardzo oryginalne nazwy. Dobra, zaczynajcie, Janusze.
Pierwszy gol dla mnie! Na pewno. Tak!
Nie było, stary, nie było.
Było! No nie było, bo nawet nie... Było!
No to potem sprawdzimy.
Było!
No to potem sprawdzimy.
Było! A no bo jeszcze...
Na razie.
Był gol, 1-0 dla mnie. Ja zrobiłem.
Na pewno. Dobra, potem sprawdzimy na nagraniu, nie?
Ja wiem.
Nie było.
Był gol.
Teraz nie było. Czekajcie. Jest SpongeBob daje psa. On szczeka i lata i wbijajcie kanał Inko 7 721 Games i jak właśnie przyjechał! A nie, to nie Inko.
Ale to jest taki cringe,
No ale wbijajcie, macie oczywiście link w opisie.
Patrz, Wojtek przyjechał.
Znaczy ten, no linka w... Znaczy no, w opisie, ten.
Opis w link.
No jak macie linka w komentarzu, pamiętajcie. Wbijajcie. Ajajajajaj. Narażasz się!
Biegniesz.
Biegniesz, piesek.
Bierzesz. To jesteś najszybszy. Patrz, moją piłkę.
Widzowie, tu macie... Teraz wam wkleiłem, oczywiście wkleję w montażu, jak Inko sobie składa kostkę. Tak, widzowie. Będziemy mieli cały odcinek, więc wbijajcie na niego, bo ma tak więcej odcinków. I Inko kupił. No.
Mały Alan oszukuje.
Możliwe. <laughs> Niestety nie było, stary.
Mu się nudy A jest 1-0.
Oto, dobra, Minecraftowiec lub 00. Minecraftowiec kontra Narutowiec, tak.
Będzie Minecraft versus Fortnite.
Dobra, Gromowiec i... Stary, załóż, Alan, załóż bluzę! Stary!
Ale kobra idzie.
Dawaj. Aj. Nie, grom? <laughs> Aj. Jest jeden dla gromów, 0 dla Naruto.
Lecisz! Bliżej.
Gromy wygrywają 1-0.
1-0.
No 1-0.
Ja mam 1, a on ma 0.
Nie, on ma jeden, bo strzelił sobie samobuja.
Nie, nie strzeliłem.
Strzeliłeś.
Ale samobóje się nie liczą.
Liczą.
Bo jak on sobie strzeli, to będzie niesamowicie.
Nie no, stary, jak coś, to samobóje się liczą, okej?
No, powiedziałam, że samobóje się liczą.
Liczą. Och, daddy.
Ale
Ręka! SpongeBobek niestety będzie musiał bronić. Jak myślisz, obronisz to?
On ma karnego.
SpongeBobek, obronisz to.
A jak nie karny, to tego.
To punkt.
Tego. Co? Tego. Tego. Tego!
<laughs> Widzowie, strzał 500 na godzinę, nie? Jeszcze nie było, nie? No ej, ale karny jest.
Właśnie. Ale przyleciało.
Więc zobaczymy się w karnym. Karny jest.
Proszę pana sędzio, niech pan da mi jeszcze jednego karnego z powodu, że on się teraz targuje i myśli, że rękę
No. Dobra, jeśli strzelasz, jeśli strzelisz, to nie będzie drugiego karnego. Jeśli nie strzelisz, to będzie drugi karny, okej.
sportowo. Dobra, cicho, bo...
3, 2, 1, dawaj.
Musiałem.
Aj, masz drugiego.
Uwaga, widzowie. Nie.
No sorki, nie liczyło się. Widzowie, strzelam karnego. No, za nogą jeszcze lewo mnie boli. Dobra.
Ale nie, to akurat nie.
<laughs> Co to było?
Ale nie, bo młody się podłożył. Młody się podukłada, więc to jest bez sensu.
Dobra, nagrywaj. Nagrywaj, stary, nagrywaj.
Dobra, widzowie, walić fałszyk. Nie no, walić tego małego z Gebina, bo on oszukuje, bo nie umie grać. A on jest pro playerem i normalnie pro player, zwycięzca Polski. Patrzcie, jaka zacięta walka, czekajcie.
Ale nie jest sędzią. Jest, bo, a to jest nie jest. Ja. Lajka, bo na
Gdzie ty masz? Co ty masz za jasność, gościu? Patrzcie, jak zacięcie walczą. Widzicie, czekajcie. Jaka zacięta walka, patrzcie na ich miny. Normalnie bliźniaki patałachy. Nie no, Szymek nie jest patałachem, ale młody tak. O.
<laughs> Widzowie, Szymek wam coś. <laughs>
Gramy od nowa. Elo, bo już jestem naliczony.
Lajka dajemy. Zostawcie lajka, suba tam na dole u Szymeczka.
1-1, nie?
No, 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 no.
Bo ja na strzeliłem. No Jezu!
Powiem jedno, tylko że Szymek ma strasznie słabe oświetlenie w tym. Tu nic nie widać oprócz góry. Szymek, powiem ci, że masz strasznie, ale to strasznie słabą kamerę, że nic nie widać na tym.
Dobra, widać.
Paki gul, paki gul.
Jezu!
Poluciał.
Już widać. To słońce jest. Ara.
Mały debil idzie, przesuwa się do piłki, używa oczywiście cheatów, ponieważ nie ma życia. Wołszynka X9 tam, prawda, siedzi. Ale kiwanie, ale kiwanie.
No. Ja bym się nie noga trochę boli. Dobra, widzowie, lecimy. Aj! Nagrywam 2, 1. Dobra, stop na chwilę, stop. Zrobię na 900 subskrypcji. Jest plan, żeby nagrać z ekipą, to jest Inko, z SpongeBobkiem, z kamerzystą.
Elo.
Nagramy mega specjal, jeszcze nie wiem jaki, ale nagramy pewnie. Subskrybujcie kanał, bo nam mało brakuje.
I lajka tam na dole.
Aż 40 subów, a będzie się działo.
Tam na dole łapeczka, subik zostawiony ma być.
Dobra, sobie
Lecimy, lecimy. Może tak bym zrobił?
Aj.
Ale perfekto strzało, że o.
No.
Patrzcie, tam widać piłkę trochę. Tam, ten, tam, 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 a tam.
Nie wiem gdzie. Dobra, 8 dopiero
Tam jest młody. Czekajcie, potrolujmy sobie może.
jest!
Mnie.
Jestem perfekcyjnym kamerzystą, ja cały czas piłkę umiem uchwycić. Ja robię tak. Leci piłka, to... Niu, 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 niu.
Ja mam już dwóch kamerzystów.
Leci piłka.
A chcę poinformować, że jeszcze, no odwrót. Że nagrałem to kiedyś już. To był specjal kiedyś na 300 subów, nie? Nagrałem ja Inko i SpongeBobek ten. Naruto, nie? I teraz jak będzie próba część tego. 2-1.
Jakie 3-1?
2-1.
Jakie 3-1, gościu? Bo mam albo halucynację. Tak. Ogólnie widzowie, ja kibicuję Szymkowi, bo młody oszukuje.
Dobra, i gole.
Młody oszukiwał wcześniej i się nie powinny liczyć te gole, bo on oszukiwał po prostu. Szymek gra uczciwie, bo młody wcześniej używał ręki. Ja powinienem mieć teraz punkty, on powinien mieć punkty kurne, dlatego że on po prostu oszukiwał, więc ja nie rozumiem.
Damy radę.
A wiesz, jak ja się wyginam, chłopie?
Tak ładnie.
Chłopczyku, ja tu ci uchwycam każdy szczegół kamerą. O!
Jest!
Jest! Gol!
2-2, nie SpongeBobek?
1, 1, 2, 2 dla 2, 3.
2-3.
Młody to Bambi. Ale nie powinniście co każdego golda robić tego stopa, reseta i robić tak, że 3, 3, 3, 3, no.
Dobra, 3-3 jest.
Do ile gracie? Do 5, 10 miliona, 60.
To 5, nie? No jak? 4-3.
No bo wy nawet nie macie stopy gry, żeby się nam ten, że od środka nie zaczynacie, tylko od bramki od razu walicie.
No tak samo, nie?
Ała! Zatem widzowie, to jest trochę bez sensu.
Jest!
Leci, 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 leci!
Zrobię jeden sub to patrzcie. Jeden sub, jedna łapeczka w górę, to wygranie dla SpongeBobka. Jeden sub to wygranie dla mnie.
Loada.
Zobaczymy, ile macie.
Bo ogólnie SpongeBob to debil.
No i niestety
Patrzcie.
congratulations.
Patrzcie, jaki.
Dobra, najpierw widzowie, pa pa.